Tutaj każdy dzień jest walką. Mocno zaciśnięte pięści, zacięta wola wytrwania. To nic, że więzienia są pełne. To nic, że jest Oświęcim.
Żołnierzy naszych zielone mundury, a ponad nimi rozwiane sztandary widziałem.
W okupowanej Polsce walczyli wszyscy: mężczyźni, kobiety, młodzi, starzy, nawet dzieci.
Pytasz mnie, czy rodzina, czy dziewczyna?
Szanowni Państwo, pozwólcie, że nie będę odczytywał tego, co mam tutaj napisane. To są standardowe formuły, które powtarzamy od wielu lat. Chciałem nawiązać do otoczenia, w którym się znajdujemy, do pomnika poległym i pomordowanym przez faszystów w okresie II wojny światowej, do tej młodzieży, która go otacza. Do Was, drodzy młodzi Olkuszanie, dwa słowa. Dziękuję za Wasze przygotowanie i za Wasze wzruszające, poważne podejście do zadania, które Wam postawiliśmy. Na ręce pani dyrektor i wszystkich nauczycielek historii trzeciego gimnazjum głębokie ukłony. Do tych młodych ludzi dwa słowa. Dziękuję, że jesteście tacy, jak jesteście, bo świadczycie o tym, że przyszłość naszego kraju zapowiada się dobrze.